Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana technoMaciek. Odpowiadam na pana pytanie. Proszę o odpowiedź w sprawie koncertu, na którego artystę lepiej się wybrać. Koncerty odbywają się tego samego dnia, to jest 10 grudnia 2021 roku. Na kim będę się lepiej bawił? Enrico Sangiuliano czy Shlomo? Na kim pan technoMaciek będzie się lepiej bawił? Na jakim koncercie? Enrico Sangiuliano czy Shlomo? Dobrze, czy Enrico Sangiuliano? Czy Shlomo? Enrico Sangiuliano. <laughs> Ale po kolei. Jeżeli chodzi o koncert właśnie Enrico Sangiuliano, co jest na tak szóstka kielichów? Tutaj będzie takie bardzo fajne, sprzyjające, ciepłe otoczenie przyjaciół, rodziny, takich osób, takich, które są bliskie Panu, tak, ale również będzie taka świetna, fajna, przyjemna zabawa, tak? Takie jakieś powroty do dzieciństwa również mogą być, nie wiem, spotkanie kogoś z dzieciństwa, ale naprawdę fajna, ciepła atmosfera, bardzo przyjazna, tak? Będzie Pan zadowolony, będzie Pan się czuł jak ryba w wodzie. Co jest na nie? Karta wieży. Tutaj nie należy jakby burzyć żadnych struktur i żadnych pomysłów, jeżeli chodzi właśnie o tę opcję, bo może być w pewnym momencie na przykład w Panu taka jednak chęć, taka chęć na, no nie wiem, jednak albo nie jadę, tak, czy też albo idę na Shlomo, tak, jakieś takie mogą być chęci destrukcyjne, tak, z jakiegoś powodu tutaj według kart, natomiast absolutnie proszę tego nie robić, proszę tego nie brać pod uwagę, bo to z jakiegoś powodu może się pojawić, ale to absolutnie nie będzie korzystne w żadnym przypadku. Natomiast karta rady to jest karta Rydwana, czyli fantastyczna karta mówiąca o takim pędzie do przodu, o rozwoju, o tym, że jesteśmy szczęśliwi, że czujemy się samospełnieni, tak, usatysfakcjonowani, że wszystko nam sprzyja, tak? Także karta Rydwana jest świetną kartą i na pewno tutaj według kart się Pan nie zawiedzie, ale będzie to rozwój, jakby również dużo energetyki, dużo energii ten koncert Panu da, no i po prostu będzie Pan szczęśliwy, tak według kart to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o Shlomo, co jest na tak rycerz mieczy? No tutaj albo będą jakieś takie, nie wiem, czy sam Pan się wybiera, czy z kimś, natomiast to mi się jakieś walki słowne takie drobne pokazują, jakaś zbytnia asertywność, czy też na tym koncercie już powiedzmy już należałoby się wykazać jakimiś takimi, no mogą być takie potyczki, powiedzmy, nie wiem, Jakieś potyczki mi tu się pokazują, walki słowne, zbytnia asertywność, takie cięte riposty, takie dopiekanie sobie, coś taka energetyka. Co jest na nie dziewiątka mieczy? No, jakby karty radzą, żeby też nie kończyć ze Shlomo w ogóle jakby byciem fanem, tak? Bo to nie będzie korzystne, ale również tutaj mogą się jakieś lęki w tym obrębie pojawić tego koncertu, jakieś lęki, niepokoje, jakieś smutki, tak? Coś takiego to również temu proszę się nie dać, ale to może gdzieś tam poprzeszkadzać. No i karta rada, czwórka kielichów. No tutaj jakby może Pan powiedzmy albo nie dostrzec wartości tego koncertu, albo nie dostrzegać czegoś, co ma Pan przed nosem, tak? Bo to jest taka właśnie karta, że nie dostrzegamy czegoś, co mamy przed nosem, czy też nie dostrzegamy wartości czegoś, tak? Także należy nie tylko patrzeć, ale i widzieć przede wszystkim, tak? Natomiast jeżeli miałabym powiedzieć, jakby z czego będzie Pan bardziej zadowolony, tak? I na czym będzie się Pan lepiej bawił, no to według kart zdecydowanie tutaj na koncercie Enrico Sangiuliano to mi się dużo, dużo lepiej tutaj prezentuje niż ta druga opcja. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, udanego koncertu. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.